Mam na imię Antek, zdałem prawo jazdy na kategorię B za pierwszym razem. Jeździłem z panem Bartkiem. Super się jeździło, bardzo dobry instruktor. Zdane za pierwszym razem bez żadnego błędu, a więc byłem dobrze wyszkolony.
Super. Teraz tak, ten egzamin twój trwał długo, powiem tak, bo wiadomo, że jest jakiś określony czas. Dla każdego kursanta egzaminator ma jedną godzinę, łącznie z placem, więc jak to u Ciebie było?
Mhm. No, egzamin trwał, nie wiem, około pięćdziesięciu minut, ale sporą część tego czasu staliśmy w korku, bo nie było innej opcji.
No dobra, o której godzinie miałeś ten egzamin?
O godzinie czternastej dwadzieścia.
A no właśnie, czyli mamy tutaj podpowiedź dla kursantów, że czym później odbywa się ten egzamin, tym no, jest problem z przejechaniem tutaj w tej strefie egzaminacyjnej, bo mamy dużo korków. Plusy i minusy, bo według mnie, bo jeżeli mamy duże korki i chcemy wyjechać na przykład z drogi podporządkowanej na drogę z pierwszeństwem, no to mamy problem, bo jest duży ruch i ciężko jest wyjechać. Natomiast tym plusem jest to, <laughs> że jest dużo korków i ten czas się wydłuża. Dla egzaminatora, no dla Ciebie z korzyścią, egzaminator ma problem, bo musi wykonać pewne zadania w określonym czasie. Więc jeżeli chcemy jak gdyby tutaj łatwiej mieć na egzaminie generalnie, to lepiej zdawać koło dziewiątej, dziesiątej, gdzie jest mniejszy ruch. Natomiast jest niebezpieczeństwo, że wyjedziemy w jakieś miejsca, gdzie w dużym ruchu nie wjedziemy, tak? Czyli coś za coś.
Mhm.
Ale ty byłeś przygotowany, super, to ja ci, tobie gratuluję. Oczywiście i, i jeżeli ktoś jest dobrze przygotowany, to w zasadzie nie ma znaczenia, gdzie pojedzie, bo wszystko umie zrobić, tak powinno być. A tutaj w naszej szkole też staramy się troszeczkę więcej dawać dla Was w sensie przygotowania. Robimy więcej niż powinniśmy robić, bo nie ustawiamy się pod egzamin tylko minimalistycznie to, co jest wymagane tutaj właśnie na arkuszu, jakbyśmy tutaj pokazali jeszcze. Mamy tam różne pozycje, część tych pozycji dotyczy też kategorii wyższych, natomiast gro tych elementów, które tutaj mamy do zrobienia, jak widzimy w tych zadaniach, właśnie część zadań jest skreślona, bo nie dotyczy naszej kategorii, no ale też mamy elementy tutaj, jak widać mamy krateczki takie, gdzie zadanie może być wykonane z błędem, dopiero drugi błąd wyeliminuje, ale widzę u Ciebie, że to wszystko jest bezbłędnie. Więc o to chodzi właśnie, super. Ten egzamin zdawałeś w piątek, więc za chwilę, powiedzmy, no za tydzień już prawdopodobnie możesz mieć prawo jazdy. A masz M M obywatela?
Mam, mam, właśnie już mam prawo jazdy w obywatelu.
No to możesz, już możesz...
Tak, tak, tak.
Jechałeś już sam?
Już jechałem, już jechałem, już,
Ej!
Pod kursanta przyjechał teraz.
już, już w piątek.
Tak? Przyjechałeś teraz?
Tak, tak.
E, to idziemy zobaczyć teraz jak ten na dół, dobra?
<laughs>
Dobra, to fajnie, to idziemy, dobra, idę z tobą.
To się pochwalisz.
Okej, pochwalisz się, dobra, super. No to cóż, jesteśmy w twoim y, samochodziku, tak?
Tak jest.
Upragnionym, wymarzonym.
<laughs> Oczywiście.
E, jak jeździłeś sam teraz, to powiedz mi, jakbyś porównał e, twoją jazdę samodzielną z, i różnicę między tym, jak jeździłeś z instruktorem, tak szczerze?
E, tak szczerze, no to jeżdżę oczywiście zgodnie z przepisami, tak jak być powinno, tak jak mnie pan Bartosz nauczył. I no, no nie ma dużej różnicy.
Ale tak jakby z anioła stróża.
<laughs> No to, no to wiadomo, trochę.
<laughs> Większa uwaga, co? Trzeba jeszcze bardziej uważać.
No tak, no tak, no bo
A sprawdzają się te uwagi z lusterkiem wstecznym, z martwymi polami teraz, jak to jest ważne teraz, nie?
oczywiście, oczywiście, właśnie. Tak, tak, tak. Teraz to faktycznie, jak muszę zwracać uwagę na, na te wszystkie rzeczy sami, nikt nie siedzi obok mnie i nie ma hamulca pod nogą, no to, no to faktycznie muszę sam na wszystko uważać i to w stu procentach.
No właśnie, także ja wszystkim, wszystkich namawiamy na te patrzenie w te lusterka, szczególnie przy hamowaniu, po włączeniu się do ruchu, żeby sprawdzać, co się dzieje ze samochodem, mieć pełną kontrolę, bo tak naprawdę nie wiemy, co się dzieje, kto obok jest, tak? Czy ten ktoś ma uprawnienia, czy nie ma, w jakim jest stanie tak naprawdę ten y, kierujący obok nas, tak?
Mm.
Ale fajnie, Antek, ja Ci jeszcze raz gratuluję. Ja byś mógł tutaj już wyjechać, cofnąć, ja nagram, jak sobie radzisz, dobra?
Dziękuję bardzo. Oczywiście.
Super, cieszę się. Gratulacje jeszcze raz.
Dziękuję.
Fajnie, dzięki bardzo, że przyjechałeś do nas. To jest zawsze nam przyjemnie, że, że nasi kursanci nas odwiedzają.
Mi też bardzo miło.
Super. No to śmigaj. Super. I następny nasz kursant, nasz ambasador, e, który zdał prawo jazdy za pierwszym razem. Także cieszymy się i oczywiście zapraszamy wszystkich do nas, do naszej szkoły na kursy kategorii nie tylko B, ale innych. Wszystkie prowadzimy kategorie na e, różny sprzęt, między innymi oprócz kategorii e, na samochody osobowe, ciężarowe prowadzimy szkolenie na ciężki sprzęt budowlany. Serdecznie zapraszam.